Żarowianie pokazali, że kochać można nie tylko w dniu Świętego Walentego. W mieście w ostatni weekend zorganizowano dwudniową imprezę Zakochani w Żarowie. Walentynkowy maraton filmowy i walentynkowy festyn Zakochani w Żarowie pod takim hasłem upłynął miniony weekend w Żarowie.
Na pewno będzie dzisiaj jedną, jedną z atrakcji puszczanie balonów na ciepłe powietrze. Miał odbyć się dzisiaj koncert zespołu Aimless, niestety z przyczyn od nas niezależnych koncert się nie odbędzie, nie, nie odbędzie, jednak wystąpi dzisiaj Martyna Proniewicz z zespołem. Zaśpiewają dla nas kilka piosenek i będzie jeszcze różne, będą różne atrakcje związane z walentynkami oraz kiełbaski z ogniska, które jest rozpalane za, za naszymi plecami.
Mimo chłodu w imprezie organizowanej przez Młodzieżową Radę Miejską wspólnie z Żarowską Wspólnotą Samorządową mieszkańcy chętnie wzięli udział.
E, oczywiście są e, koksowniki dwa stojące, oczywiście jeszcze ciepła muzyka, e, ciepła atmosfera oraz e, niezła muzyka.
Tak dużą imprezę organizowaliśmy po raz pierwszy. Cieszymy się, że spodobała się mieszkańcom, mówił burmistrz Młodzieżowej Rady Miejskiej Krystian Chęciek. W ramach walentynkowego festynu zorganizowano ognisko, kulig i szereg konkursów z nagrodami dla zakochanych par.
Będzie dzisiaj jeden większy konkurs dla par Żarowa. Będziemy wyłaniać y, najlepszą parę z Żarowa. To będą pytania i ogólne, i pytania odnoszące się do y, naszego partnera.
Dla zgromadzonych zaśpiewała Martyna Proniewicz. To wydarzenie pokazało, że w Żarowie wspólnymi siłami można zorganizować naprawdę fajną imprezę. Czynny udział w przedsięwzięciu wzięli Spółdzielnia Socjalna Raz, dwa, trzy, Placówka Wsparcia Dziennego Cztery Pory Roku, Komitet Wyborców dla Ludzi dla Żarowa Adama Ciupińskiego, Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie, Zakład Usługi Remontowo-Budowlane M dwa Mariusz Juralewicz i Marek Mierzwa, Urząd Miejski w Żarowie, Ochotnicza Straż Pożarna w Żarowie, Monika Gałązowska-Bielak, Klub Sportowy Zjednoczeni Żarów, Klub Radnych P S L Rady Miejskiej w Żarowie, Lucyna Tomaszewska, Bronisław Mazur i T K K F Żarów, za co bardzo serdecznie dziękujemy, dodaje Krystian Chęciek.